Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym Wybierz Kartę. E, dzisiaj wybierz kartę z odpowiedzią na pytanie, co Wszechświat ma Ci do przekazania ważnego na ten moment. Kochani, mamy dwie grupy kart. E, grupa numer jeden i grupa numer dwa. Za pomocą intuicji wybierz grupę, która Ciebie przyciąga. Pamiętaj o tym, że liczą się pierwsze trzy sekundy. Jeżeli masz tak, że przyciągają Cię obydwie grupy, no to znaczy, że tu są dwie wiadomości dla Ciebie, więc jak najbardziej możesz wybrać tak dwie grupy kart. Weź to, co z Tobą rezonuje, resztę zostaw innym, kochani. Zanim przejdę do interpretacji naszych kart, ja zachęcam Was z całego serca do obserwacji mojego kanału, do komentowania, lajkowania, udostępniania. Piszcie w komentarzach, na jakie filmy macie ochotę, jakie Was nurtują pytania. A jeśli chcecie indywidualnego odczytu, to zapraszam Was do kontaktu. Moje dane kontaktowe są podane w opisie. No dobra, a teraz przechodzimy do interpretacji kart. Jeżeli jeszcze nie wybrałeś, nie wybrałaś swojej grupy, no to ja chwileczkę zaczekam, a Ty w tym momencie wybierz swoją grupę. No dobra, kochana duszyczka, no to co? Karty pewnie masz już wybrane, więc zaczynamy od pierwszej grupy kart. Tą sobie od, odłożymy na boczek i tutaj sobie ułożymy pięknie, żeby było. No dobra, jaka tu nam odpowiedź się rysuje? Hmm. No dobra, mamy tutaj wiadomość o tym, że najprawdopodobniej jeśli masz problemy zdrowotne, no to one zaczną się nam pięknie tutaj poprawiać, tak? Czy to właśnie jeżeli były stany depresyjne, zaczniesz z nich wychodzić. <clears throat> Jeżeli to były inne problemy zdrowotne, również znajdziesz na nie rozwiązanie i zaczną one się poprawiać. Tutaj jest właśnie taka najważniejsza informacja. Jeżeli masz problemy z dzieckiem, no to również one zaczną się poprawiać, tak? Tutaj wszystko nam zaczyna się ładnie poprawiać, ale również jest informacja, że jeżeli przy tobie jest mężczyzna, który z zewnątrz wydaje się być uroczy, <clears throat> uroczy, ale Twoja intuicja, wrażenia, tak, odnośnie tego mężczyzny podpowiadają Ci, że jest on impulsywny, wybuchowy, ma problemy z okazywaniem emocji. Um, no to znaczy, że ten mężczyzna jest no nie do końca dla Ciebie odpowiednim mężczyzną, gdyż on jest po prostu manipulantem. Manipuluje Tobą e, jak dwa razy dwa i po prostu poprzez tego mężczyznę również możesz mieć te e, swoje e, różne stany emocjonalne, które są negatywne. E, I w momencie, kiedy odrzucisz tego pana dla pań, tak, jeżeli oglądają mężczyźni, no to tą panią, no to twoje właśnie te problemy zdrowotne, emocjonalne ulegną poprawie. Więc em, decyzja należy do Ciebie, tak? Tutaj właśnie za, za, e, taka jest ważna dla Ciebie wiadomość dla grupy pierwszej. No dobra, a teraz przechodzimy do grupy numer dwa, kochani. Mhm. No dobra, mam nadzieję, że widać ładnie karty. Co nam tutaj się klaruje dla grupy ważnego numer dwa, kochani? Tutaj jest informacja, wręcz um, ostrzeżenie. Pierwsza karta mówi, czyli ta karta, mówi nam o ostrzeżeniu finansowym. <clears throat> Jeżeli masz zamiar podpisywać jakieś dokumenty, umowy e, związane właśnie z finansami, czy to planujesz kredyty, no to uwaga, czytaj wszystko bardzo dokładnie, te najmniejsze druczki, bo możesz popaść w kłopoty finansowe. Mm. Sprawdzaj wszystko po dwa, trzy razy, wszystkie dokumenty. Sprawdzaj po dwa, trzy razy, bo e, no właśnie tutaj jest ostrzeżenie, że możesz przez to mieć problemy finansowe. Możesz popaść w ogromne długi. Więc tutaj jest taka ważna wiadomość pierwsza. E, druga jest taka, że e, od jakiejś miłej kobiety, najprawdopodobniej blond włosy, czy to jasne, czy ciemniejsze blond włosy, bardzo miła, przyjazna kobieta, wręcz jak opiekunka z cudownym sercem, o czymś ważnym Cię poinformuje, więc jeśli dostaniesz jakieś wiadomości właśnie od takiej kobiety, to znaczy, że będą one prawdziwe.
Tutaj jest też taka informacja, że mm, również czekają Ciebie zmiany. Zmiany mogą dotyczyć pracy, czy to e, zmiana stanowiska, czy to zmiana e, ogólnie e, pracy z jednej na drugą. E, może Ci zostać zaproponowana właśnie lepsza praca, gdzie będziesz e, miał, miała lepsze wynagrodzenie.